Hej, siemano, jestem Kacper W. Jesteśmy w innym miejscu, ale to dziś nie o tym. Dzisiaj doszły mi wieści, jak to powiedział Dana White, Jon Jones poszedł na emeryturę. Niestety poszedł na emeryturę, którą no, szczerze nikt nie chciał być na takiej emeryturze. Coś no myśleliśmy, że dojdzie do tej walki z Aspinallem, ale Aspinall nowym mistrzem wagi ciężkiej. Więc musimy się w tym pogodzić. Jest to fatalna sytuacja dla UFC, bo Jon Jones był kluczowym, kluczowym aspektem, jeśli chodzi o walkę Aspinall z Jon Jonesem. Co mogę dodać? Ta walka powinna się odbyć, ale niestety Jon Jones jest już na emeryturze, co mi bardzo szkoda, bo wiemy, jak tak naprawdę odbywała się ta cała, może być walka. No, jak to w swoich rodzajach to miało, Jon Jones niestety kończy karierę i już pewnie za się nie wróci. Albo wróci na Last Dance'a. Jak to tam powiedział Dana White, wrócił na emeryturkę. Więc to było na tyle. Ja jestem w szoku. Bo jeszcze nagram pewnie film, coś nagram jeszcze. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Milutko, cześć.